Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32. I znowu nastały te upalne dni. I znowu przekraczamy te 30 stopni Celsjusza na termometrze. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, co zrobić, aby przetrwać te upalne dni, aby przetrwać te gorące, upalne godziny. Woda, cień, można pójść na basen, można pójść nad zalew, można posiedzieć w parku przy fontannie, ale są też tacy, którzy wybierają wycieczki do lasu. I w tym lesie oprócz tego cienia, oprócz tej dzikiej zwierzyny, oprócz tego śpiewu ptaków, oprócz tej błogości, możemy również spotkać rzeczy, których tak naprawdę się nie spodziewamy, ponieważ las kryje w sobie szereg niespodzianek, chociażby takich jak ta. Nie rozumiem, jak można takie rzeczy wyrzucać do lasu, jak można takie śmieci, takie rzeczy zostawiać w lesie. Jedyna rzecz, jaka ciśnie mi się na usta na takiego człowieka, który takie śmieci wynosi do lasu, to po prostu idiota, kretyn i szereg innych epitetów pasowałoby o nim powiedzieć, ale chyba nie wypada. Po prostu myślę, że Państwo sami oceniacie takich ludzi i sami wyciągniecie wnioski, czy należy takie rzeczy wynosić do lasu, czy nie. W dobie, kiedy śmieci tak naprawdę niemalże zabierają nam za darmo spod domu, wyrzucanie butelek, śmieci domowych do lasu, no jest grzechem, przestępstwem, jest karygodne. Zresztą zobaczmy może, co kryją te śmieci. Nóż widelec, może uda nam się znaleźć sprawcę tego, kto to wyrzucił. Może wyrzucił jakieś rachunki, listy, adresy. Często właśnie w naszych śmieciach, nie segregując ich do tej frakcji mokrej, wrzucamy listy, wrzucamy rachunki, wrzucamy wyciągi z banku. Tego w ogóle nie powinniśmy wyrzucać, to powinniśmy niszczyć. Ale to są dowody na to, po takich rachunkach możemy dojść, kto to wyrzucił. Zresztą zobaczmy, co tu się dzieje. Nie jest to przyjemne, ale są papierosy, są puszki, worki, no i dużo pieczywo. No, wyrzucanie żywności to niezbyt fajna rzecz. Tutaj mamy akcję charytatywną, zbiórka odzieży. W tym worku nic nie było, ale mamy następny worek. Ktoś ma dzieci, ponieważ jest słoik po Nutelli. Niesamowity smród, proszę Państwa.
Nie jest to zbyt przyjemne zadanie, ale może uda nam się znaleźć osobę, która to wyrzuciła. Osoba, która wyrzuca tyle butelek po piwie, tyle puszek, no chyba lubi to. Ale to zarazem jest osoba, która także lubi zwierzęta, ponieważ tam w worku widzę puszki po karmie dla zwierząt. A więc jedne zwierzęta lubimy, innych zwierząt, tych dzikich, nie lubimy. Tutaj mamy jakieś niemieckie Hans Otto. No, myślę, że Hans raczej tego tutaj u nas nie wyrzucił. No ale już jakiś pierwszy ślad jest BMW. Pierwsze rzeczy, proszę Państwa, po takich rzeczach można zidentyfikować bez problemu, kto te śmieci wyrzucił. Odłóżmy to na bok i szukajmy dalej. Weźmy następny worek. Oczywiście, proszę Państwa, później zadzwonimy do odpowiednich służb, aby tutaj przyjechały i sprzątnęły to. No, niezbyt wdzięczna praca, ale ktoś chyba jednak wiedział, że grzebiąc w śmieciach, że wyrzucając śmieci, będziemy mogli znaleźć jakieś dane i chyba wszystkie swoje rachunki trzyma w domu w segregatorze. Stłukła się komuś doniczka, ktoś pali papierosy Marlboro, a więc na biednego nie padło. Butelka bezzwrotna, więc no cóż, taką butelkę najlepiej wrzucić do lasu, niech sobie leży. Może ktoś przyjedzie i sprzątnie. No proszę Państwa, takie śmieci można znaleźć w lesie. No niestety nie znaleźliśmy żadnych faktur. Może gdyby pogrzebał głębiej, dokładniej, coś by się udało tutaj znaleźć. No ale to chyba nie ma najmniejszego sensu. I kolejny worek z chlebem. Wyrzucanie żywności to też jest karygodne. Ta kupka śmieci świadczy o tym, że ktoś się wyniósł niedawno, ale wystarczy się rozejrzeć tutaj obok. Jakaś folia, woreczki, kolejne butelki po piwie, tam ktoś resztki wykładziny wyrzucił, butelki, worki. Tutaj, o, jeszcze tutaj leżą dwa worki.
Ale te worki są chyba z... No tak, no ktoś bardzo ładnie odpady z ogródka wyrzucił do lasu. I świetnie, no. Tylko szkoda, że wszystko w folii. A proszę Państwa, 200 czy 300 metrów stąd obok stoją kontenery, gdzie można wyrzucić odpady zielone z naszych ogródków. Tam też są jakieś śmieci. Ale tutaj, no co, butelki. Trudno powiedzieć po czym, ale jest, o, firma kurierska. Jakieś dane by z Poznania ktoś przesyłkę dostał. Naklejka niestety zdarta w połowie, więc trudno odczytać od kogo. Nadawca jest, numer przesyłki też jest. Tak więc jakby się uparł, można dojść, do kogo ta przesyłka została zaadresowana. Więc proszę Państwa, no, takie rzeczy w lesie, a później zbieramy grzyby, zbieramy jagody i co? I taką ściółkę mamy, prawda? Wszystkie te rzeczy, które teraz, te śmieci, w których grzebaliśmy, nagraliśmy tutaj na odcinku 100, może 200 metrów. To jest ta ścieżka za dawną szkołą numer 7 i w kierunku ulicy Urzędowskiej, w kierunku działek Marzenia. No wstyd mi. Wstyd mi nie dlatego, że grzebałem w śmieciach, tylko wstyd mi dlatego, że ludzie są tak wredni, tak podli, tak głupi i wyrzucają takie rzeczy do lasu.